Dobra, witajcie, witajcie, jesteśmy w parcie drugiej. Part 2 w moim tym. Na moim świecie. Jesteśmy bardzo daleko od tamtego lądu. Więc musimy popłynąć tam. Nie wiem, czy to północ, południe, wschód, zachód. Ale to jest najbrzydsze, co może być w Minecrafcie. Jeżeli chcecie Robloxa, bo tamten Roblox, mój tamten odcinek to troszkę głupio wyszedł. Więc okej. To tu się stanęło. Ja się pytam, co tu się stało? Czy można normalnie płynąć? Można. Dobra. Ale to jest piękny zachód słońca. Płyniemy do księżyca. Szybko. Szybko, póki się... Czemu tam kura jest? A nie. O! Epoka lodowcowa! Co jest? Witaj, miś! Zaatakujesz mnie? Czy mnie zaatakujesz? Witaj. Chcesz mięso? Boję się ciebie trochę. Simuję się z tobą. He, he, he. Gdzie jest łóżko? Tu jest łóżko. Co ty tak na mnie warczysz? Nie wiem, jak to moja żabka może sobie normalnie... Chyba się ogarniesz, misiu. Ten miś jest jakiś zmutowany. Dobra, może ja sobie stąd ucieknę. Tutaj.
Nie, to tutaj o. Ła! Już się nam łódka rozbije. Dobra, jedziemy. Czekajcie. Nie jest statek. Mam statek! O kurczę. Mamy statek. Kurde, nie baguj mnie teraz. O, dobra, już mamy całą grę. Dobra. O nie, duszę się. Się duszę. Dobra, już ta gra jest Mamy mój cel. I okej. My jedziemy teraz do misia. Okej. Do misia płynęliśmy. Tam. Już nie wiem! Przez ten głupi statek. Nie, nie. Dobra, płynę gdzieś, płynę. Może znajdę kolejny. Dziękuję. Do widzenia. Jakim prawem? To jest niemożliwe. Ale że to jest tak... Czemu ja mam jeszcze pod wodą to? Jest tutaj skrzynka? Jest. Chodź tutaj. Skrzynia. Uuu! Nie, no, nie, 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 to jest niemożliwe. Ale że taki, że fart, że kurde, tam mam statek, tu mam portal, ja dziękuję. Za dużo wrażeń, chociaż dziękuję, że akurat ten statek. Nie. No, mamy ląd. Giciuwa, mamy ląd.
Moja łódeczka. Idziemy się gdzieś tutaj rozbudować. Jak to na gdzieś wygląda? No, jest gić. Nie wiem, czy tutaj się rozbudowywać, czy nie. Obmyślmy to. Tutaj mamy taki duży... A, dobra, lawa. Sobie stąd pójdę może. Z tej lawy. By zaraz to moje diaksy. Żelazo. Dobra, ja sobie to założę. Jakby oczu nie mam. Dobra, dobra, nic się nie stało. To jest wyspa bezludna i to jest najgorsze właśnie. Witaj, Mućko. Ale nie, ona duża jest ta wyspa. Nie wiem. Wiecie co? Chyba tutaj się rozbuduję. Nie wiem, jak to jest z was decyzja, ale ja się tu rozbuduję. Tylko właśnie to jest najgorsze, że jest mało drewna tutaj. Ło! I się wykrakało. Nie wiem, czy to mam iść. Nie wiem. Ale ja już mam po tych diamentach, to już mam za dużo wrażeń. Jak ja już nie muszę nigdzie iść. B, C, D, E, F, G. Dobra. W kolejnym odcinku będziemy chyba budowali dom. Ale na razie muszę rozpoznać ten teren, bo mamy jeszcze 2 minuty odcinka. Już mam plan, gdzie zrobię dom. Ale to będzie piękny widok. Chyba. Nie wiem. Może tak. Tak, dobra, już mam zajęty teren. To muszę tylko tam szybko dojść. Jeszcze darmowy węgiel będzie na życie. To zrobię dzisiaj 3 odcineczki.
Dobra. Lilię wodną. Skoro o, lilię wodną postawię. Dobra. To ja muszę się jakoś tam wkopać do góry. Ale to jak zrobić? Muszę się moim jedynym dirtem podbudować. Drakskim. Aha, bo ja mam... Kurde, mam 200 IQ. Gdzie ta lawa? Znowu mi tak grze... O kurde, mam lęk wysokości. Co jest? To ja się tutaj z wami pożegnam. W tym pięknym rzecz widoku. Trzymajcie się, pozdrowienka, papa. Siema, elo, ben.